Jak już pod dziesiątkami byśmy, co? 10, 10, 10, 10. Później ten, robimy ten szpaler.
Propaganda jest, proszę Państwa, muszę być teraz.
Kawałkami bez takiej transparentności. No jeżeli jest transparentny Orlen, to na przykład przez giełdę prywatyzuje Anwil, a nie w ten sposób, jak chce robić to teraz, żeby za wszelką cenę ratować swoje pieniądze, gdy Anwil Włocławski przynosi olbrzymie dochody i zyski dla właściciela głównego, czyli Orlenu. Anwil ma się bardzo dobrze, pomimo różnych zawirowań, natomiast my się obawiamy, że jeżeli będzie sprzedawany kawałkami, gdy grupa będzie dzielona, to w tym momencie może być zagrożenie i dla pracowników, i dla mieszkańców miasta, bo nie ukrywajmy, że dla mieszkańców Włocławka grupa Anwil to jest olbrzymie znaczenie i to jest duży dochód i do budżetu miasta, i do różnych instytucji kultury, sportu i tak dalej, i tak dalej. Będziemy się domagać, żeby wojewoda poprzez rząd wpłynął na to, żeby takiej dzikiej prywatyzacji nie było. Janusz Dębczyński, wiceprzewodniczący regionu toruńsko-włocławskiego, przewodniczący oddziału Włocławek.
Bardzo dziękuję. Solidarność wita Solidarność!
Brawo!
Pokażmy! Witamy także rolników z Solidarności Indywidualnej. Witamy serdecznie. Oni dzisiaj razem z nami protestują przeciwko polityce rządu. Witam związkowców z wszystkich branż. Jest tu nas dzisiaj wielu, także witam serdecznie. Witam oddziały regionu bydgoskiego na czele z oddziałem Świecie, oddział Tuchola, oddział Żnin, oddział Solec Kujawski, oddział Mogilno, oddział Koronowo, oddział Nakło. Witam szczególnie serdecznie naszych przyjaciół z regionu toruńsko-włocławskiego.
Witam wszystkich związkowców oświaty. Witam także wszystkich mieszkańców Bydgoszczy, nie tylko Bydgoszczy, bo wiem, że jest nas tutaj więcej i są mieszkańcy Torunia, okolic Bydgoszczy. Witam was serdecznie. Witam wszystkich, którym nie jest obojętnie to, co złego dzieje się w naszym kraju. Manifestacja odbywa się w 16 województwach. To protest ogólnopolski. Przewidywana ilość osób biorących w tej manifestacji to 100 tysięcy. Mam nadzieję, dzisiaj od rana dostajemy informację, że ludzi zbiera się bardzo dużo, zainteresowanie jest duże, także ta ilość na pewno będzie większa. Pokażmy też w Bydgoszczy, że jesteśmy solidarni. Manifestacja odbywa się pod głównym hasłem Polityka wasza, bieda nasza. Drożyzna, ubóstwo. To są sprawy, które bolą społeczeństwo. Rząd nie umie sprostać tym sprawom, więc musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Już dosyć tego, w jaki sposób się nas traktuje, w jaki sposób łamie się dialog społeczny. Do tego nie możemy dopuścić. Wielu polityków twierdzi, że Solidarność nie prowadzi dialogu. Solidarność prowadzi dialog na forum Komisji Dialogu Społecznego, na forum Komisji Trójstronnej. Niestety ten dialog jest cały czas łamany. Witam jeszcze raz serdecznie naszych przyjaciół z Torunia, z regionu toruńsko-włocławskiego i oddaję głos koledze.
Raz. Szanowni Państwo, w imieniu regionu toruńsko-włocławskiego Solidarności Janusz Demczyński, wiceprzewodniczący, kłaniam się nisko. Witam bardzo serdecznie uczestników naszej ogólnopolskiej manifestacji. Witam przyjaciół z naszej Solidarności Bydgoskiej. Chciałbym również powitać naszych ludzi, którzy dzisiaj przyjechali z regionu toruńsko-włocławskiego. Są przedstawiciele z Torunia, Szpitala Miejskiego, Spółdzielni Mieszkaniowej Skarpa, Szarpa, Oświaty Toruńskiej, Geofizyki Toruńskiej, Instytutu Inżynierii Materiałów Polimerowych i Barwników, Cargo Toruńskie, EMC, Dom Pomocy Społecznej Nieszawka, Opatrunki Toruńskie, Cergia, Oświata Wąbrzeźno, Poczta Polska Toruń, PKP Toruń, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, Międzyzakładowa Komisja przy Zarządzie Regionu, podregion Golub-Dobrzyń. Bardzo licznie jest reprezentowany również oddział Solidarności Regionu Toruńsko-Włocławskiego Włocławek z zakładami azotowymi Anwil S.A. Jest grupa Remwil Włocławek, jest Prolab, jest Oświata Włocławek, jest Wika Polska, dawne włocławskie manometry, jest Drumet S.A. we Włocławku. Jest wiele innych organizacji zakładowych, jest Poczta Polska z Włocławka licznie reprezentowana. Witam również bardzo serdecznie oddział Inowrocław regionu toruńsko-włocławskiego, gdzie są z nami Soda Ciech, Janikowskie Zakłady Chemiczne, jest Inowrocławskie Kopalni Soli Solino, Zakład Tłuszczowy Kruszwica, jest OSIF Inowrocław, jest ZEC Inowrocław, Janipol Meble, jest MPK Inowrocław, jest Inofama Inowrocław, jest Oświata Inowrocław, jest z nami Sanepid Inowrocław, jest z nami HZIN Polanowice, są zakłady miejskie wodociągów w Inowrocławiu bardzo, bardzo licznie reprezentowane. Jest Huta Szkła Gospodarczego Irena, która mimo że jest w upadłości, chce się podnieść na nogi i walczyć o swoje miejsca pracy. Chciałbym bardzo serdecznie witamy gospodarza naszej manifestacji, szefa regionu bydgoskiego Leszka Majchrzaka. Brawo dla Leszka!
Witamy wszystkich przybyłych na dzisiejszą manifestację. Cieszę się, że nas jest tak dużo. Będzie na pewno jeszcze więcej. Podstawowy dzisiaj cel naszej walki i manifestacji jest to, że trzeba pokazać społeczeństwu i przede wszystkim rządzącym, gdzie jest ich miejsce. Jeżeli mówimy o biedzie, to bieda jest tu, a władza jest w Warszawie. Trzeba zwrócić uwagę na to, że ubóstwo w naszym województwie sięgnęło już 24%, a poniżej płacy minimalnej egzystencjalnego minimum żyje już prawie że 17%. Co to oznacza? To oznacza dalszą biedę dla nas, a dla nich tylko i wyłącznie przywileje. Więc bądźmy razem jako Solidarność. Solidarność!
Jednym z głównych postulatów również zgłaszonych przez Solidarność jest walka przeciw szykanowaniu działaczy związkowych, przeciwko łamaniu praw pracowniczych, przeciwko traktowaniu podmiotowo, znaczy przedmiotowo, a nie podmiotowo pracownika. Dzisiejsza sesja Rady Miasta, która miała odbyć się w związku z inwigilacją naszej działaczki związkowej, sekretarza zarządu regionu Ewy Kodanowskiej, przyznam szczerze, że to była jedna wielka farsa. Pan Drzewiecki występuje po raz kolejny jako ten, który stara się ignorować, ośmieszać i tylko i wyłącznie szykanować i
Wynagrodzenie w Polsce było jednym z najniższych w Europie w przeliczeniu na euro. W tej chwili w Polsce minimalne wynagrodzenie to 349 euro. Podam dla porównania, że w Irlandii, która wcale nie jest krajem, w którym ta płaca minimalna jest najwyższa, ta kwota wynosi 1462. I będziemy walczyć o to, żeby ta płaca minimalna się zwiększyła. W tej chwili po prawej i lewej mojej stronie są stoliki, pod którym gdzie zbieramy podpis pod obywatelskim projektem dotyczącym płacy minimalnej. Jeśli ktoś jeszcze nie podpisał na tej liście, to proszę bardzo. Będzie ten podpis też można złożyć pod Urzędem Wojewódzkim. Będzie ten podpis także będzie można złożyć codziennie w regionie bydgoskim, w regionie toruńsko-włocławskim, jak i w każdej organizacji NSZZ Solidarność. W tej chwili unormujemy szyk, pójdziemy w kierunku Urzędu Wojewódzkiego.